Witam, dziś przygotujemy mięciutkie, ekspresowe pierniczki. dwieście sześćdziesiąt gramów mąki wsypujemy do misy robota. Dodajemy jedno całe jajo, siedemdziesiąt gramów mąki migdałowej, jedna łyżka kakao, pięćdziesiąt gramów cukru, jeden cukier wanilinowy, jedna łyżeczka sody oczyszczonej, osiemdziesiąt gramów miodu, osiemdziesiąt gramów masła. Masło powinno mieć temperaturę pokojową. Jedna łyżka przyprawy do piernika oraz szczypta soli. Z podanych składników wyrabiamy ciasto do całkowitego połączenia się w jedną całość. Gdy już wszystko zacznie nam się ładnie łączyć, przerzucamy na stolnicę i tam dokończamy wyrabianie. Ciasto musi być elastyczne po wyrobieniu i wszystkie składniki powinny połączyć się w jedną całość. Oczywiście trwa to dłuższą chwilę. Gdy już nasze ciasto fajnie się połączyło, dzielimy je teraz na mniejsze części. Jedna część na piernika powinna być wielkości orzecha włoskiego.
I formujemy sobie w rękach kulki. Oczywiście kuleczki możemy od razu układać na blaszce, zostawiając je w takim stanie, w jakim są. Ewentualnie możemy je delikatnie spłaszczyć. Ja oczywiście część spłaszczyłam, a część zostawiłam po prostu uformowaną w kulkę. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach dziesięć dwanaście minut. I gotowe. Delikatne, mięciuśkie, smacznego.